Mam nadzieję, delektować się spotkaniem. Oby dopisał poziom widowiska. Witamy Państwa z paryskiej świątyni futbolu, Parc des Princes. I zapraszamy na, miejmy nadzieję, kawałek futbolowego widowiska przez Wielkie W. Dziś przy mikrofonach Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Startuje najlepsza liga świata. Nareszcie możemy odtrąbić koniec sezonu ogórkowego, bo oto rusza faza grupowa UEFA Champions League. Zaczynają się prawdziwe emocje, a środek tygodnia znów ma sens. PSG zmierzy się z drużyną Realu Sociedad San Sebastian.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
Teraz na Państwa ekranach skład Paris Saint-Germain. W bramce Gianluigi Donnarumma. W obronie Hakimi wystąpi razem z Lucasem Hernandezem na bokach. W ataku zobaczymy Kyliana Mbappé. Poszedł odważnie do przodu, obrońcy jakby zaskoczeni. Ale nic z tego nie będzie. Dobra gra w obronie. Jakim składem zacznie Real Sociedad? Zobaczmy. Mikel Oyarzabal oraz Takefusa Kubo zagrają jako boczni pomocnicy. Formacja z wyraźną szpicą, zatem tak. W linii ataku osamotniony napastnik.
N'oubliez pas bien sûr d'emporter le programme du match avec vous. À l'intérieur, notre partenaire vous offre 15% de remise sur vos pizzas livrées à domicile.
Dobre zejście ze skrzydła.
Et on peut
Jeszcze mogą szukać dobitki. Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Brais Méndez. Ciągle remis, ale nie grają gorączkowo. Zobaczmy, co... Oyarzabal w dobrej sytuacji. Udane wyjście z bramki, przejęcie piłki. Vitinha. No, nie podejmując inicjatywy, oni sami ryzykują, że rywal ich przytłoczy. Oto definicja wysokiego pressingu, proszę Państwa. Odbiór w ofensywie. Może być groźnie.
Traoré z piłką. Igor Zubeldia. Brais Méndez. Do Traoré. Teraz może być groźnie. Znakomita blokada strzału. Kang-in Lee. Zaire Emery. To się nazywa ciąg na bramkę. To pachnie groźną akcją. Kang-in Lee. PSG już bez piłki. Gwizdek sędziego kończy pierwszą część meczu na Parc des Princes. Zaczynamy drugą część meczu na Parc des Princes. Kang-in Lee. Paryżanie oddają piłkę rywalom. Niezbyt udany występ Kyliana Mbappé w tej pierwszej połowie, prawda, Jacku?
Na razie prezentuje się na boisku co najwyżej średnio. Musi wykrzesać z siebie więcej. Potrzeba jakiegoś błysku, by wyjść z tego impasu.
Zablokowany ten strzał. Tak, mamy bramkę! No naprawdę, ten wolej zasługuje na brawa.
Rzućmy okiem na powtórkę tego gola. Błyskawicznie podjął decyzję, żeby złożyć się do woleja i trafił w dziesiątkę. Bramkarz był kompletnie zaskoczony.
Vitinha. Kang-in Lee. PSG traci piłkę. Zubeldia. Take. Martin Zubimendi. Wymanewrował rywala, ależ to było ładne. Nieudana interwencja. Piłka wciąż w posiadaniu drużyny przeciwnej. Dobrze to broni bramkarz. Wyjaśniona sytuacja. Kylian Mbappé. Jest za linią obrony. Uwaga! To nie koniec. Teoretycznie bramkarz był bez szans, ale jednak nie ma gola.
Przy sytuacji sam na sam z bramkarzem trzeba było strzelać bez namysłu. On tu tymczasem przekombinował.
Traci tę piłkę bez faulu.
Przed nami ostatni kwadrans tego spotkania. Ładny odbiór, a przede wszystkim skuteczny. Co wykombinuje? Reszta drużyny nadciąga ze wsparciem. Do Hakimiego. Dośrodkowanie, ale obrońca zdecydowanym zagraniem wyjaśnia całą sytuację. Imponują dzisiaj w obronie, naprawdę. Znowu są przy piłce. Pozostało jeszcze 5 minut regulaminowego czasu gry. Wciąż wątłe, jednobramkowe prowadzenie, które niczego nie gwarantuje. Brais Mendes. Mocne, czyste wejście. Zaire Emery. Dembele dostaje piłkę. PSG wyprowadza atak. Walczy o remis, ale zostało bardzo niewiele czasu. Koniec.